Chongqing to największe miasto na świecie. Mieszka tu ponad trzydzieści dwa miliony ludzi, a widok metra przejeżdżającego przez blok mieszkalny nikogo tutaj nie dziwi. Scrollując Instagrama ciągle napotykam się na filmiki z tego miasta. Ale po zapytaniu się moich obserwatorów na Instagramie, czy słyszeli wcześniej o tym mieście, okazało się, że większość osób jeszcze o nim nie słyszała. Więc jak to jest możliwe, że jest to największe miasto na świecie i filmy z tego miasta stają się wiralami na social mediach, a dalej tak mało osób w Polsce o nim wie? Spędziłem sto godzin w tym mieście, żeby odkryć, o co w tym wszystkim chodzi, przy okazji przeżywając totalny szok kulturowy.
搞一样大的可以。
What is he saying? Do Chinese people really eat this or is it only for the tourists? To miasto jest niesamowite. Chongqing is the biggest city in the world.
Yeah.
How does it feel to live in such big city?
Well, first of all, it's very chaotic. You see, we drive around the city, it's very busy and sometimes it's so jammed up.
Uh-huh. Yeah.
And secondly, I think it's super cool because you have a lot of old towns, like where we're standing right now, the old porcelain town. Uh, you can see, uh, have a taste of the old history, and also you have Raffles City, you have the new buildings, so where the old meets the new.
Mm-hmm.
A lot of fun, great vibe.
Yeah.
Niektórzy z Was pewnie teraz się zastanawiają, czy to prawda, że Chongqing to rzeczywiście największe miasto na świecie, ponieważ według Gogli to Tokio jest największym miastem. Już Wam tłumaczę. Chongqing uznawane jest za największe miasto świata pod względem powierzchni administracyjnej. Ma status prowincji, do której zalicza się wiele terenów wiejskich, przez co oficjalnie Chongqing obejmuje ponad osiemdziesiąt dwa tysiące kilometrów kwadratowych. Na tym ogromnym obszarze mieszka około trzydzieści dwa miliony ludzi, a w samym centrum jest około dziesięć milionów mieszkańców. Ale wielkość to nie jedyna rzecz, która wyróżnia to miasto na tle innych. Chongqing nazywane jest również miastem pięć D.
Chongqing to miasto, w którym nigdy nie wiesz, na którym piętrze się znajdujesz. Jesteśmy właśnie na placu w centrum miasta, tam za mną jest ulica i mogłoby nam się wydawać, że jesteśmy na parterze. Nic bardziej mylnego. Patrzcie, jak podejdziemy sobie tutaj, uwaga, to nagle okazuje się, że jesteśmy na dwudziestym drugim piętrze. Ale żeby było jeszcze ciekawiej, chodźcie za mną. Ale jeżeli na tym placu będziemy chcieli wsiąść do windy, to winda pokaże nam, że jesteśmy na dwunastym piętrze. Ale to nie koniec, uważaj! <laughs> Ale to nie koniec. Jedziemy na ósme piętro. Ale wysiadając z windy na ósmym piętrze, znowu jesteśmy na ulicy, czyli na parterze.
W tym mieście nigdy nie jesteś na parterze. Chongqing zbudowane zostało na terenie górzystym, co sprawia, że dzielnice wspinają się po zboczach, a ulice, mosty i drogi są połączone na różnych poziomach. Są miejsca, gdzie wychodzisz z windy lub stacji na piętrze dziesiątym, a znajdujesz się na poziomie, który dla innego budynku mógłby być poziomem pierwszym. Ale żeby tego było mało, jest tu również zwariowana komunikacja miejska.
Takie rzeczy tylko w Chinach. Znajduje się w kolejnym wiralowym miejscu w Chongqing.
To właśnie tutaj metro przejeżdża przez budynek mieszkalny. W tym budynku znajduje się również stacja metra, a blok został tak skonstruowany i wyciszony, żeby ludzie mieszkający nad stacją nic nie słyszeli.
Jak na typowo turystyczne miejsce przystało, jest tutaj bardzo dużo chińskich turystów. O, czasami nie da się przejść, ale co ciekawe też każdy próbuje nam tutaj coś sprzedać. Na serio, nie spodziewałem się czegoś takiego. Trochę czasami czuję się, na, jakbym był na jakimś, nie wiem, tureckim targu tutaj. No, szczerze. W ogóle co zauważyłem, to to, że chińscy turyści robią sobie w tym miejscu takie, no, <laughs> śmieszne zdjęcia, że stają, otwierają buzię i ten pociąg przejeżdża im przez, przez buzię. No ale nie liczcie, że ja sobie zrobię takie zdjęcie.
No otwieraj, teraz, dobra, trochę wyżej głowa. Trochę wyżej dasz radę jeszcze, o tak. Nie, to w ogóle nie wyszło, to inaczej wygląda z torami, a inaczej z pociągiem, no. Widzisz, trochę dalej i on ci powinien w pełni.
A, czyli to tak trzeba. A, tu pan jest ekspertem.
A, okej.
Żeby nie było, że wam pokazujemy tylko ładne uliczki i te takie turystyczne miejsca w Chongqing, no to jesteśmy właśnie w jakiejś mniej ładnej i mniej urokliwej uliczce lokalnej. Jak możecie zobaczyć, trochę jest tutaj nawet brudno, bym powiedział. Ale ciekawi mnie jedna rzecz w sumie. Każdy mówi, że w Chinach jest bardzo bezpiecznie. No i odpukać do tej chwili nie mieliśmy jakiegoś, e, jakiejś nieprzyjemnej sytuacji, ale jeżeli jest tak bezpiecznie, to dlaczego wszystkie tutaj e, balkony mają takie wielkie kraty? Zobaczcie, wszystko jest normalnie zakratowane. Jestem bardzo ciekawy. Jakbyście byli ciekawi, jak wygląda chińska klatka schodowa tutaj w Chongqing, to proszę bardzo. Jest tu taki gruby P R L, bym powiedział. Tutaj wygląda, jakby ktoś nasikał. Trochę przypomina mi to te stare, stare bloki u nas w Radomiu na przykład. <laughs> No bo no tu widać, że ludzie normalnie mieszkają. Jest tu wszystko stare. Patrzcie tutaj przy ulicy, ile ludzi gra w karty. A na kasę grają? Na kasę grają, jest pod spodem. Czyli mały hazardzik tutaj kwitnie. Ciekawy jestem, czy w Chinach hazard jest legalny, że oni sobie tak tutaj na luzie grają. A tu pewnie gdzieś kamera jest. A jak? <laughs> Tutaj. Także fajne. W sumie spoko dla mnie. Wiadomo, no nie jest spoko, jak ktoś przepierdziela całe swoje, cały swój majątek.
Ale tak, żeby spotkać się z kolegami w parku i pograć w karty? Zajebiście.
Oficjalnie według chińskiego prawa gra w karty na pieniądze w Chinach kontynentalnych jest nielegalna, aczkolwiek granie za niewielkie kwoty w gronie rodziny i przyjaciół jest uważane za normalne i zazwyczaj nie wiąże się z żadną karą.
Okay, Rachel, where are we now?
So we're in the old porcelain town. It's called Ciqikou. Uh, it's a very touristy place. Um, both locals and guests would like to come here to travel. First of all, we got very uh, famous local snacks. People come here to try. The sweet potato noodle and the deep fried dough.
Okay.
That's the popular snacks over here. And also this place is called the Old Porcelain Town because back in Qing Dynasty, where we send these well-made porcelain fine china to the emperor, it's made from here.
So Rachel, we have some scorpions here.
Yeah. Right. So it's on stand where you can see.
Yeah, so first of all, my first question is, do Chinese people really eat this or is it only for the tourists?
Okay, that's a great question. I would say the brave Chinese would try it, but local don't really eat as much, but people just out of curiosity want to try it.
Okay.
So you have like smaller size of scorpion, scorpion, got the bigger size over there.
Okay. I see it, yeah.
And you got like bees and worms over here.
Have you ever tried it?
No. No, I'm not brave enough. I'm not a brave Chinese, okay?
What do you like the most about Chongqing?
Well, I was born and raised in here, so it's like my hometown. I always have a special feeling for it. And secondly, it's not really that costly compared to Shanghai and Beijing. So even as a young people, you didn't save a lot of money, you can still afford a certain lifestyle. So I think that's, that's really cool.
And what's the average price of a rent?
If you work in like a normal job, your monthly pay is around six thousand R M B. Single apartment, like a smaller one, around fifty to sixty square meters, probably rent will go up to one thousand eight hundred per month.
Mm-hmm. Okay.
So if you want like a two bedroom-ish apartments around eighty-five square meter, that maybe like two thousand five hundred.
All right.
Yeah.
So that's,
So even if you have like average income, you can cover your rent.
that's nice. That's good.
Yeah.
Chodząc po Starym Mieście zauważyliśmy, że Chińczycy bardzo lubią ostre jedzenie, a jednym z najpopularniejszych dań tutaj w Chongqing jest hot pot.
Why do people in Chongqing like the spicy food so much?
Because when hot pot originates, it's not for the rich people, it's for the poor people. Because in hot pot, we have body organs, intestines. So those are the leftover from the rich people. They don't want to eat it. But you know, those organs, they can be smelly. So they really need spice and something heavier, add more aroma to get rid of the smell of the food.
I think ever since people like to eat spices 'cause that tastes really good. And I think another reason, 'cause Chongqing geographically, we are in a valley, so it's very humid in the city. You probably can feel the humidity. So I always believe when you're eating Sichuan peppercorn, so you can sweat, so you get rid of those water retention. Yeah, for health reasons.
A, okej. Okej. I tak, zamówiliśmy sobie jakieś dwa rodzaje mięsa.
To wygląda jak jakaś taka wołowina, a tamto to coś jak bekon, trochę wygląda jak bekon.
No, mamy nadzieję. Trochę jak bekon, także zaraz będziemy próbować.
Tutaj, jak to na Chiny przystało, jest też robot, który nas obsługuje i przywozi nam różne dodatki.
Dokładnie.
Niektóre są podawane przez pracowników, a niektóre, tak jak na przykład tutaj ryż, przywozi robot.
I teraz jak to, jak to się, jak to się działa?
No tak, nie jestem ekspertem, bo jem pierwszy raz. Ogólnie to widziałam, że jak wołowinę, to oni robią jakoś tak, że łapią i zawijają.
Ej, ej.
I to potem się gotuje w tym bulionie, w tej zupie.
To wrzucaj.
Próba tego mięsa. Też jest trochę żyłek, ale...
Jak?
Dobra, to jest taka wołowinka.
Wołowina, nie?
Mhm.
Próbujemy.
Dobra, to już zjadłam wołowinę, więc zrobimy test tego trochę tłust, bardziej tłustego mięsa, ale robimy test na pikantny, no, wprawiona.
Dwa. No czekaj, ja też spróbuję.
Dobra. Ty akurat wyjąłeś z takiej kałuży czerwonej.
Jak coś, to mamy tutaj herbatkę, Sprite'a, nie, seven Up. Na ratunek.
Dobra.
Trzy, trzy, dwa, jeden.
Cheers. <laughs>
No.
Mhm. O, drapie w gardło.
Ja, ja się waham, że to połykać, nie?
Ja to połknę. O.
Tak?
Ale no jak nie czujesz na języku, bo ja już czułam, jak gryzłam.
No, czułem. Staram się nie popijać. I chyba dam radę, ale... Aha, <laughs> przegrałaś.
Nie było żadnego zakładu. Ja i tak
Nie, ale... Nie, ale szczerze spodziewałem się, że będzie gorzej.
bardziej. Mi się wydaje, że może rzeczywiście jak oni to jedzą z tymi papryczkami, jak wyławiasz i masz te nasiona na tym mięsie.
Jest okej. Tak, no to na pewno, jak to, jak to nasio, nasiona by się zjadło.
Ale no powiem ci, że jeszcze się skuszę. Jeszcze się tak miks.
No ja też.
Raz łagodny, raz...
Nie, nie ma, nie ma źle, nie ma tragedii.
Bałam się, że to rzeczywiście będzie tak palić, wypalać w buzi.
No, ale tak lekko, lekko piecze, może nie lekko, trochę bardziej niż lekko, ale jest dobre, jest smaczne.
Mhm. Jest do zjedzenia, ale tak, wcinamy.
Dobra, także bierzemy się dalej za jedzenie.
Widzicie, to jest właśnie on. Chojrakuje, że może jeść pikantne, a potem się to kończy.
O kurde.
On się ze mnie śmieje, a ja naprawdę potrafię zjeść pikantne, a on to tak zawsze, dobra, ja też mogę, wcale nie pieczę i oj, tak to się kończy. Że ja lubię pikantne, ja mogę...
Nie, ta papryczka mi chyba wpadła do gardła.
O kurde.
Co ciekawe, restauracja, w której jedliśmy hotpot, znajduje się w ponad stuletnim schronie przeciwbombowym, który został przerobiony na restaurację. Podczas wojny chińsko-japońskiej Chongqing stał się tymczasową stolicą, a co za tym idzie, był bardzo często bombardowany. Dlatego w mieście można spotkać dalej mnóstwo schronów przeciwbombowych. Aby zrozumieć jeszcze bardziej historię tego miasta, wybraliśmy się do teatru na spektakl Chongqing tysiąc dziewięćset czterdzieści dziewięć. Spektakl pokazuje losy komunistycznych działaczy więzionych w tajnych więzieniach w tym mieście. Opowiada o ich losach oraz decydujących momentach, gdy mieszkańcy oraz Armia Ludowa przejmowała miasto. Nie skupiając się na historii i polityce, powiem tylko tyle, że spektakl robi niesamowite wrażenie. Scena oraz trybuny obracają się o trzysta sześćdziesiąt stopni, przez co można odnieść wrażenie, jakby było się częścią przedstawienia.
Dużo ludzi nazywa Chongqing cyberpunkowym miastem i szczerze mówiąc do tej pory jak szliśmy tak ulicami w ciągu dnia, to tak mówię, no wiadomo, spoko są te różne kondygnacje, ale poza tym to tak średnio. Ale teraz patrzcie, gdzie jesteśmy. Patrzcie, tutaj jest normalnie profesjonalny live na chińskiego TikToka. Jaki oni mają w ogóle sprzęt, żeby robić te live'y, to ja jestem normalnie w szoku. Tutaj chłopak z gimbalem i z kamerą. Tam jest taka lufa wielka. Tutaj dziewczyna wszystko nadzoruje. Tam oni jeszcze w monitorze patrzą, czy wiecie, czy się wszystko zgadza. No tutaj mają ekran. No i tutaj ta dziewczyna tańczy. Nie wiem, nie znam jej oczywiście, bo to chyba jakaś, nie wiem, znana może tiktokerka. Tutaj w Chinach oczywiście, bo oni mają inny, innego TikToka niż to, co my znamy. Zobaczcie, ta dziewczyna wyciągnęła z tłumu dwóch chłopaków. <laughs> No i oni teraz z nią tańczą tutaj przy wszystkich. I ciekawy jestem w ogóle, ile tysięcy ludzi ją ogląda, bo nie mogę tutaj... To oczywiście wszystko po chińsku jest. No, także tutaj chłopaki sobie potańczyli, a my idziemy dalej, bo zobaczcie, jak to miejsce wygląda. Ja jestem w szoku. Ja myślałem, że, że Hongkong na mnie duże wrażenie zrobił wieczorem, ale to, co tutaj się dzieje, no to jest jakiś kosmos. W życiu nie widziałem tyle neonów. Tam Oliwia robi jeszcze zdjęcia. No zobaczcie, tam jeszcze wszystko, te wieżowce. Tutaj mamy jakichś sprzedawców, to tutaj pan coś graweruje. Tutaj jakieś karyta-, karykatury można sobie zrobić. Tutaj wiadomo, jakieś chińskie e, pierdoły.
No takie standardowe rzeczy w turystycznych miejscach. Tutaj mamy jakąś knajpkę w, z fajnym widokiem właśnie na te wszystkie neony. A tam już widzę, że chyba jest kolejny TikTok grany. Wow, no po prostu jestem w szoku, jak to miejsce wygląda. Naprawdę, do tej pory takie miałem mieszane uczucia co do Chongqing. Wiadomo, spoko był, ale ten, ale tutaj, po tym miejscu, wow. Deszcz leje jak nie wiem. Każdy już prawie się pochował tam, a tu dziewczyna, no dalej leci. A i produkty reklamuje. Pokazuję teraz kosmetyki. Serio, jestem mega ciekawy, ile ona zarabia. Jesteśmy w kolejnym miejscu, gdzie jest po prostu chyba setki, jak nie tysiące neonów. To wszystko, wszystko się świeci. Tu mamy jakieś street foody znowu. Także mega fajnie. Oczywiście oprócz tych neonów i tych wszystkich cyberpunkowych rzeczy, pierwsze co rzuciło mi się w oczy tutaj po przyjeździe to wszechobecny monitoring. Tutaj naprawdę na każdym kroku są kamery. Wiadomo, że jak nie złamiesz prawa, no to nie ma się czym martwić, ale jestem ciekaw, co wy o tym sądzicie. Czy duże bezpieczeństwo w kraju kosztem takiej no trochę jakby nie patrzeć prywatności jest według was ok? Czy jednak wolelibyście żyć w kraju, gdzie no nie ma na każdym kroku tych kamer? Dajcie znać w komentarzu pod tym filmem, a ja lecę dalej.
Po zobaczeniu wszystkich tych neonów myślałem, że w tym mieście już żadne miejsce mnie nie zaskoczy. No, dopóki nie wjechaliśmy na wysokość pięciuset dwudziestu metrów.
Ja normalnie nie mam lęku wysokości, ale to... Wow, patrzcie na to. Wow. Zobaczcie, jak Chińczycy rozwiązali problem instagramerek, które robiły sobie po tysiąc zdjęć w <laughs> turystycznych miejscach. Postawili zegar i każdy ma minutę na zdjęcie. Wiecie, co jest najlepsze? Ten gość, co tutaj pilnuje, żeby każdy w przeciągu trzydziestu sekund zrobił sobie zdjęcie, on serio lubi tą robotę. <laughs> Bo już parę razy było tak, że e, ktoś, no zajęło mu to dłużej niż minutę, żeby zrobić sobie zdjęcie i on tak, wiecie, tak wczuł się, nie? I tak podchodzi, tam drze się na tych ludzi, a później wraca i się śmieje do tych ziomków z tyłu. <laughs> Także widać, że sprawia mu to przyjemność. Będziemy próbować robić zdjęcie. Masz minutę, nie, w sumie trzydzieści sekund, bo ja też chcę zdjęcie i Oliwia chce zdjęcie, także zobaczymy, czy się uda. Tutaj pan już zaraz będzie gwizdek i jedziesz. <laughs>
Jak jesteście ciekawi, jak wyszły nam tu zdjęcia, to koniecznie wpadajcie na nasze Instagramy i zostawcie obserwację. Po spędzeniu stu godzin w tym mieście doskonale zrozumiałem, dlaczego to miasto jest tak wyjątkowe. W kolejnym odcinku pokażemy Wam, jak wygląda chiński targ matrymonialny, na który przychodzą rodzice szukać mężów i żon dla swoich dzieci. Co więcej, ja i Oliwia wystawimy się na tym targu, żeby sprawdzić, kto z nas będzie miał większe powodzenie w Chinach, więc koniecznie zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnego odcinka.